No właśnie.
Co zrobić? Co tam macie, panowie, do mnie?
Mamy do pana pisemne zawiadomienie o...
Ja od razu się wytłumaczę, że ci wczoraj do mnie dzwonili. Ja byłem wczoraj na spotkaniu z komendantami policji i Straży Pożarnej i miałem cały dzień, że tak powiem, wyjęty z życia, tak? Nie to, że ja dostałem informację taką, że się dzwonili do mnie i byliście u mnie, ale no niestety no nie mogę się czasami wyrwać.
No tak, oczywiście. No jasne, spodziewaliśmy się tego, że może być taka sytuacja.
Ja, jak widzicie, dzisiaj też nie uciekam od swojego, tylko jestem, że tak powiem, na sesji.
No tak, właśnie.
No, z tego względu, że jestem też przewodniczącym komisji, to muszę być, że tak powiem, w gminie. Co mogę wam, że tak powiem, podpisać, bo wiem, że żeście zrobili pewną
No co, po prostu tak.
Jest to...
robotę, żeby coś mi doręczyć, tak?
Tak, to jest pana zawiadomienie o oględzinach, ponieważ Główny Urząd prowadzi postępowanie w sprawie przedszkola, więc będą oględziny przeprowadzone.
O oględzinach kolejnych, wie pan.
Ale mam nadzieję, że będziecie mieć te same miarki.
Nie wiadomo, czy my będziemy wprost, czy ten zespół
Tak, nie wiadomo, czy my będziemy, my na
Ale
będzie, czy...
razie...
weźcie chociaż te same miarki, żeby nie było, że tam centymetr w tą czy w tamtą.
Tak.
Ja wiem, że żeście byli wczoraj u pana Jerzego Maja.
Tak.
No byliśmy, bo jest właśnie uznany za stronę i też on będzie też dostał
Tak. Wręcz. No bo
On
zawiadomienie.
dostał pan chyba wyrok, tak?
jest uznany, tak, on jest, żeby czytać ten wyrok, to trzeba go przeczytać naprawdę uważnie. On jest uznany za stronę w postępowaniu.
Też
Czy jest stroną w tym postępowaniu?
w tym postępowaniu, które prowadzi teraz Główny Urząd, jest stroną.
Tak. I teraz główny urząd musi orzec to, czy on jest stroną w tym postępowaniu, czy nie.
I
To nie jest o to, to nie chodzi o to. Nie, nie. Pan jest mecenasem w gminie, tak?
znaczy nie chcemy wchodzić w jakieś szczegóły, bo my ich też nie znamy, bo my jesteśmy tylko jako doręczyciele tego zawiadomienia i my nie znamy tej sprawy dokładnie.
W Głównym Urzędzie, tak? Tak, ale uczulam, bo ja dostałem pismo od Naczelnego Sądu Administracyjnego i w ostatnim akapicie jasno Naczelny Sąd Administracyjny napisał, że to nie jest postępowanie stricto o stwierdzenie nieważności i on nie jest stroną w pozwoleniu na użytkowanie. Tylko trzeba rozważyć to, czy on ewentualnie może być stroną. Ja to pismo wam przekażę, łącznie z wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego z 15 maja tego roku, w którym jasno mówi, że Główny Urząd nie może się zajmować tą sprawą zgodnie z artykułem 156 paragraf 2.
Znaczy no,
Bo jest to niezgodne z konstytucją, z paragrafem 2 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, a to jest akt normatywny, który jest wyższy niż wszystkie ustawy.
muszę też pan zrozumieć, że znaczy ja tej sprawy nie znam.
Tak. No ja akurat znam, że ja byłem dwa razy na kontroli już, no to...
Jest też i my wykonujemy jakby nasze obowiązki jako pracownicy.
Ja was rozumiem, ja też się nauczyłem przez tyle lat, że nie strzela się do listonosza, który złą kopertę przyniesie, tak?
No właśnie, my tu jesteśmy jako listonosz.
Ja rozumiem też Pewne, że tak powiem, zdenerwowania głównego inspektora, jakim jest pan Zieliński czy Ziemski, ja ich rozumiem. Tylko oni powinni zrozumieć to, że ja już 9 lat łażę, ganiam i nie wiem, czy pan wie, to jest 27, 8, 9 postępowanie w Głównym Urzędzie?
Ja wiem, ja naprawdę dużo tego.
No, akurat kolega nie był w to zaangażowany.
Decyzji jest...
W każdym razie tutaj mamy naszą korytarzu.
Dobrze, gdzie mam panu... O, się podpisał. To ja nie wiem, czy ja się mogę podpisać.
Tak.
A dlaczego?
No bo się podpisał.
<laughs> No tak.
Nie ogląda pan sami swoich?
No właśnie, tak.
To był ty, podpisał się tam.
Zobaczymy.
Dobra.
No i prokuratura też, bo prokuratura dostała do wiadomości, bo zresztą zleciła, no.
Ja do prokuratury rejonowej napisałem pismo, żeby się zastanowili, bo pan Jerzy, nie wiem czy wiecie, na pewno wiecie, bo dodałem ten wyrok, został skazany za składanie fałszywych zeznań, to prawomocnie. 4 miesiące więzienia dostał. To może jak posiedzi sobie, to się przemyśli trochę, tak? 10?
10.
Tak, panie Michale, ja już myślałem, że to już będzie koniec. No już byłem u pana dwa razy przez ileś tam lat i nadal się, ja tak się zdziwiłem, że mówię znowu, no.
No takie, no dokładnie, no. Wie pan, kłócimy się tak jak sami swoich, po 3 palce, no 7 centymetrów, no umówmy się, no.
Tak.
Pokażcie mi budynek w kraju, który został, że tak powiem, postawiony co do centymetra. A nawet jeżeli postawi się taki budynek, to powiem w ten sposób, że punkty normatywne geodezyjne są zarówno 50 metrów w jedną stronę, 50 w drugą stronę, tak? Co mniej więcej około 100 metrów. Jak wezmę z jednego punktu normatywnego, to wyjdzie mi co innego, jak wezmę z drugiego punktu, to też powiem.
No dobrze, to my wejdziemy, znaczy, nie wiem, czy osobiście, ale do godziny będę wszystko jakby tam można wyjaśniać i ewentualnie wprowadzenie
Aha,
No mówię, no ja ubolewam nad tym, że no musimy, że tak powiem, ganiać tego stoliczka już 9.
środków dokumentu. Tak.
rok. Ja tak jak mówiłem, ja nie mam do was pretensji, bo to nie o to chodzi, ale no powinien ktoś się w końcu obudzić, powiedzieć w końcu dość, przeciąć tą wstęgę i powiedzieć, no ile można, tak? No. A to nie jest też kiosk ruchu postawiony, który mogę wziąć na plac i gdzieś przenieść.
no ale
Tylko pan się powinien zastanowić nad tym, że
to tylko o to chodzi, bo jak jest nakaz już, że tak powiem, z sądu, to po prostu urząd nie ma wyjścia, musi podjąć czynności.
sądu, no tak. No tak, tylko że jeszcze jedno zauważyli, to nie zauważyli w Departamencie Orzecznictwa, że wniosek, ewentualny wniosek o stwierdzenie nieważności jest z 2011 roku, a ostatnia kontrola była w 2014.
14, tak.
Można spokojnie tą kontrolę z 2014 roku doczepić do wniosku z 2011, prawda?
No i decyzja została taka podjęta.
Pan wybudował.
No ja wiem, no aczkolwiek no przyznam się szczerze, że nic nie wybudowałem do tej pory w przedszkolu.
No pan zbiera pochwalę. No myślę. Zresztą widziałem, na zewnątrz nic nie ma, bo byliśmy na wczoraj u pana w przedszkolu.
To, co mogłem tylko zrobić, to w wakacje były prane dywany, no to powinien.
No właśnie. No, dziękuję bardzo jeszcze raz. To przepraszamy, że musimy, a nie, ja to już, ja bym się chętnie sam pobiegał, ale nie ciągle na kontroli.
Ja mówię.
Do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia. Od kilku dni ganiają mnie, żeby mi wręczyć zawiadomienie. Ja się nie ukrywam, przyjechali dzisiaj, wręczyli mi to, no ja wiem, że przedszkole nie jest z gumy, może im to urosło. Bardzo przepraszam, że musiałem wyjść. No chyba dzisiaj już ci panowie nie przyjadą.